Prośbę o wspomożenie naszych małych aktorów w śpiewaniu kolęd.
Być aktorem trudna sprawa, nie każdemu biją brawa. Chcemy, byście się nie nudzili i brawa mocno nam bili. I za nasze niektóre braki bardzo przepraszamy, my jesteśmy tylko dzieciaki.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnić dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Zaczynamy jasełka, nasze przedstawienie. Maryja i Józef będą w pierwszej scenie. Patrzcie, co się dzieje, idą do Betlejem, a noc ciemna, że aż strach.
Zimno i głodno i ciemno wszędzie. Józefie kochany, co ze mną będzie? Buty poniszczyłam, suknię podarł wiatr. Józefie kochany, jak iść przez ten świat? Józefie, Józefie, już nie mam siły. Może zapukasz do kogoś, mój miły?
Jesteśmy bardzo zmęczeni. Dajcie nocleg choćby w sieni.
Tu nie dajesz, nie gospoda i zresztą to czasu szkoda.
Odmówili?
Mówić szkoda.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż trochę słomy.
Tam są jeszcze inne domy. Słyszysz? Grają. Jeszcze nie śpią. Powiem im, że jestem cieślą.
Kto tam przyszedł?
Jestem cieślą.
Cieśla nam zawraca głowę, lepiej idzie gdzieś tam na budowę.
Nie wpuścili nas bogacze.
Tylko wiatr nad nami płacze, tylko wiatr i nic już więcej, żeby chociaż ogrzać ręce. Tak, tak niewiele nam potrzeba, żeby chociaż kromkę chleba. Ostrożnie, babciu, tu są kamienie.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi.
I pewnie bardzo bolą was nogi, głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie wy tutaj kogoś w Betlejem? Nie? To się nie trapcie, boście w Betlejem znaleźli babcię. Dam wam schronienie w tę noc grudniową. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową. Kamień spadł mi z serca, znaleźli schronienie. Co się działo dalej, będzie w drugiej scenie.
Dołóż drzewa do ogniska.
Jak się człeku trudzi, to i spocząć trzeba, gdy nocka gwiazdami zaświeci u nieba.
Hej, nadstawcie uszy, coś dziwnego się dzieje. Nie pora na spanie. Słychać od strony nieba przecudne śpiewanie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym
Prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. A witaj Zbawcą, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Jasność jakaś dziwna, choć jeszcze nie świta.
Witajcie, pastuszkowie, wielką nowinę wam powiem. Tam w szopie, na sianie, mały Jezus się narodzi. Chodźcie ze mną, zobaczycie i pierwsi go pozdrowicie. W stajence go znajdziecie, w żłobie leży to dziecię.
W żłobie leży? W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
My zaś sami z piosneczkami za wami pośpieszymy. A tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jako Narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jako Bogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy.
Hej, pasterze, jak pójdziemy? Z gołą ręką tam staniemy? Trzeba dać coś maleńkiemu, dziś w szopie narodzonemu.
Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
W następnej odsłonie wielka radość będzie, wszyscy do stajenki przyjdą po kolędzie.
Wielka to nowina, Józefie kochany, Jezus się narodził, od Boga zesłany.
Czy coś słyszysz? Ktoś się zbliża do stajenki.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a Pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
My skarbów nie mamy, przyjmij te pokłony, które ci składamy.
Oto bochen chleba i słodki kołacze. Niechaj mały Jezus z głodu nam nie płacze.
Dam ja maleńkiemu piękne jabłuszko i jeszcze dołożę z piernika serduszko.
Zasnął Jezus ze swą matką, aniołki czuwają, a do żłobka z daleka królowie zjeżdżają.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Gwiazda nas prowadziła do Twej biednej szopy. Składam dar swój oraz serce pod Twe małe stopy.
Ja z kadzidłem swoim klękam przed Tobą, mój Panie.
Przyjmij, Jezu, dziecię małe, złoto i koronę. Tyś jest królem tego świata, składam Ci pokłony.
Słuchajcie, moi kochani, głoszę wam wielką nowinę. W szopie w Betlejem Bóg się narodził, dziecina w noc Bożego Narodzenia. Chodźcie wszystkie dzieci do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci.
Przyszliśmy do Ciebie, Jezuniu malutki, czekaliśmy na Ciebie przez Adwent calutki.
My jesteśmy małe dzieci i skarbów nie mamy, ale Ciebie, drogi Jezu, na wszystko kochamy.
Kochamy mocno, kochamy szczerze i czyste serduszka składamy w ofierze.
Zostań, Jezu, mym braciszkiem, podzielę się z tobą wszystkim. Dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego, dam ci swoje klocki Lego, dam ci misia pluszowego. Będę cię na rękach nosił, nie daj się Jezuniu prosić. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz pięknie sypiał sobie. W mym łóżeczku miejsce zrobię, będziesz pięknie sypiał sobie. Dam zabawki, dam słodycze, babcie, dziadzia ci pożyczę. Podzielę się, mamo, tato, bądź braciszkiem moim za to. Podzielę się, mamo, tato, bądź braciszkiem moim za to.
Tak się kończą jasełka, a teraz życzenia zdrowia dobrego, dostatku, życia długiego w dodatku, sławy, potęgi, swobody i w niebie wiecznej nagrody.
Raz, raz. Szanowni Państwo, kochane dzieci, przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie i powiem szczerze, jestem pod ogromnym wrażeniem przede wszystkim dekoracji, w którą włożyliście mamy i tatusiowi ogromną pracę, a przede wszystkim perfekcyjnego przygotowania, bo naprawdę to przedstawienie, te jasełka, które przed chwilą wszyscy Państwo zobaczyliście, są przecudowne. W tym zabieganym czasie świąt, gdzie celebrujemy święta już od właściwie listopada, to Boże Narodzenie, sami na pewno powiecie, umyka nam między palcami, nie potrafimy się cieszyć, a tutaj dzięki tym naszym małym aktorom mogliśmy przedłużyć te chwile świąteczne, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. I tutaj mam dla Was taki słodki poczęstunek za ten trud włożony w przygotowanie tych jasełek. A Państwu, dołączając się do tych pięknych życzeń naszych małych aktorów, życzę naprawdę, aby ten rok był udany, potocznie się mówi, żeby był lepszy od poprzedniego, żeby był zdrowy, szczęśliwy i żeby wszystkim Państwu się spełniało, co sobie tylko zamarzycie. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.
Zapraszamy na poczęstunek, zaraz będzie herbata i kawa.